Wystawę można oglądać do 15 grudnia. Zanim jednak powstała wystawa, odbyły się warsztaty ekologiczne zorganizowane przez Biuro do Spraw Morskich Urzędu Miasta, na których młodzi ludzie poznawali przyrodę, ale nie tylko.
W ubiegłym roku zorganizowaliśmy niewielkie warsztaty, na Dniach Morza one się odbyły i wtedy młodzież pływała po Odrze, pływała rzeką Świętą na Dąbie, obserwowała ptaki. Warsztaty cieszyły się niezwykłym powodzeniem wśród młodych ludzi i w tym roku postanowiliśmy pokazać im większość akwenów Szczecina. Stąd ta nazwa, Poznajemy akweny Szczecina i ich tajemnice.
Ponad 1000 uczniów szczecińskich szkół i uczelni przez ostatnie miesiące zdobywało wiedzę na temat miejskich jezior i rzek. A jak wyglądały warsztaty, w których brali udział?
Wszystkie warsztaty prawie że odbywały się na jednostkach pływających. Celem było badanie czystości wody, wód w tych akwenach wodnych, jak również poznawanie, tak jak brzmi nazwa projektu, poznajemy akweny Szczecina i ich tajemnice, jak poznawanie tajemnic tych właśnie akwenów. Główną cechą było to, żeby zaznajomić młodzież z bliskimi akwenami, ponieważ żyjemy w Szczecinie, w tak pięknym mieście. I muszę powiedzieć, że po ankietach, jakie prowadziliśmy, niestety dla młodzieży ogólnie nieznane są to rzeczy. Nie znają wszystkich akwenów, nie znają właśnie tych tajemnic, bo może jeszcze spacerowo, niedzielowo, spacerkiem po Szczecinie i po parkach można to i owo zobaczyć. Ale tu chodziło przede wszystkim o uwrażliwienie młodego człowieka na to piękno, przede wszystkim zapoznanie z obszarem Natura 2000.
Warsztaty cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem i organizatorzy już myślą o następnej edycji. Tymczasem pracę uczestników można oglądać w Galerii Prezydenckiej.